Witam was, tu Plamus, a to kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Minecraft na single playerze. Co będziemy dzisiaj robić? Zobaczmy. Pokażę wam, co tu jest. Tutaj wam pokażę, ale to w następnym odcinku będziemy tam robić. Zobaczmy tutaj. Tutaj jest moja piecykownia. Tutaj dalej chciałem przemieszczyć moją fabrykę kamienia, cobblestone'a. Lecz znalazłem jaskinię i dzisiaj, zgadnijcie, co będziemy robić. Tak, będziemy zwiedzać jaskinię i wydobywać surowce. Więc dajcie mi się przygotować, zaraz wrócę. Wróciłem. Czekajcie. Kat jeszcze jeden, ale już wracamy. Za chwilkę. Okej, troszeczkę poprawiłem. Więc tak, nie gramy na to znaczy, nie gramy sobie na peacefulu jakimś tam. Tylko na normalu. Dla udowodnienia, proszę bardzo. No i się zawiodłem. To miała być wielka jaskinia. Chciałem troszeczkę surowców powydobywać, a tu jakaś dupa. Jak wam powiem, po prostu dupa. Chociaż wydobędziemy te surowce. Chyba ten odcinek jakiś krótszy będzie, mi się wydaje. Chociaż nie powinienem dla was robić krótszych, bo dla was wszystko najlepsze powinno być. Ech. Ale cóż, w piątek dostaniecie fajny odcinek. Nie powiem wam jaki, żeby wam nie psuć niespodzianki. Tu też jakiś. Mam cobblestone'ik, mam to. Ciekawe, jak to wygląda. Nie wiecie, to chyba wrócę do normalnego wyglądu. Bo tak mi lepiej wygląda i lepiej widać i dla was wszystko lepiej. Chyba. Powiedzcie, czy wolicie na tym małym chudzie, czy na tym dużym. Okej. Jest to wszystko z tej jaskini. Później to załatam, bo tutaj muszę zrobić fabrykę. Tu jest moja spalarnia. A tam coś jest, nie powiem wam, ale to później zobaczymy. No, what the hell. Możecie się tylko domyśleć po tym, co mam w moich skrzyniach i co chcę zrobić. To tutaj nie powinno to być. Nie to. To. Okej. Up, dobra. Dobra, pokażę wam na razie, co jeszcze zrobiłem tutaj. Zrobiłem taką ścieżkę. Według mnie to ładnie wygląda. Taka ścieżka. Oszkliłem, tak, w taki sposób oszkliłem szklarnię. Już troszeczkę, jak widzicie, zebrałem tego. Ła. Muszę troszeczkę owiec napolować trochę na owce. Już noc zachodzi. To będzie bardzo krótki odcinek.
Lecz jednak, wiecie, weekend się zbliża, a ja postanowiłem, że w weekendy nie będę wstawiał Minecraft Single, tylko inną, ciekawszą serię może nawet dla was. Nie wiem, jak wy tam mówicie. Aha, i rybkę złapałem. To na koniec odcinka upieczymy jedną rybkę sobie. Właśnie trzy. Trzy. To trzy były chyba. Co jest? <clears throat> Dobra. Upieczymy to. I powiem wam, że ta seria, którą będę chciał nakręcić, znaczy już nakręciłem i wstawię w piątek chyba. Tak, w piątek będę wstawiał. Piątek, soboty i niedzielę będzie się ukazywały 3 odcinki nowej serii mojej. Nie powiem wam jakiej, chcę, żebyście mieli niespodziankę. Mam nadzieję, że będziecie ucieszeni. Tam się nie będą kciuki liczyć, tam po prostu będą się liczyć. Co się będzie liczyć? Tam się będzie liczyć tylko to, że to będzie w weekendy. <clears throat> A chyba zmienię tak coś Minecraft Single, żeby już nie te kciuki były, tylko już teraz Minecraft Single będzie jeden odcinek dziennie, się postaram stawiać. Więc już o kciukach możecie, oczywiście możecie dawać, to zawsze motywuje, ale już te 15, te 10 kciuków się nie będzie liczyć. Po prostu już nie mam siły po prostu tyle wstawiać. Jak i tak powiedzmy sobie szybko te kciuki przybywają, bardzo szybko, nawet się sam zdziwiłem, że to mogło tak szybko kciuki przybywać. Ło, na koniec odcinka lag, fajnie. Okej, więc na razie.